A tymczasem oddaję głos panu prezydentowi, głos, myślę, że to będzie gwizdek i myślę też, że to będzie taki sygnał do rozpoczęcia tych dzisiejszych pokazów, no i oczywiście do otwarcia tego pięknego obiektu. Proszę bardzo. Uwaga, uwaga! Brawo! Oficjalnie uważamy ten obiekt, tą arenę Igrzysk The World Games za otwartą. Serdecznie Państwa jeszcze raz witamy.
Po pierwsze, chciałem powiedzieć, że się bardzo cieszę. Po drugie, chciałem prosić, żebyście mnie nie wrzucali, bo mam nowe ubranie i może się zbiegać to, jak się znajduję w wodzie. Po trzecie, chciałem podziękować wszystkim, którzy się, jeśli tak można powiedzieć, dołożyli do tej inwestycji. Bardzo serdecznie dziękuję Ministerstwu Sportu, panu ministrowi za pośrednictwem pana wojewody. Dziękuję panu prezesowi za wsparcie Igrzysk World Games. Dziękuję panu marszałkowi za to, że przygotowujemy się do tych igrzysk wspólnie. Ogromnie się cieszę. Mam nadzieję, że wrocławianie wezmą w swoje posiadanie i że uznają, że to jest ich właśnie obiekt. Dziękuję bardzo.
I ruszyli!